No dzisiaj Marek sezon rozpoczyna 2012.
Weź tego haka, kurwa.
Będziemy ważyć. Co?
Haka.
No zaraz, no czekaj. Weź go trochę wypuść, bo muszę pokazać, że to ty. Weź teraz. Marek rozpoczyna sezon 2012. Tylko on już haka by chciał. Nie ucieknie ci, mówię, że ci nie ucieknie. No.
Dobra, starszy, kurwa.
Nie starczy, no ale pokaż się, że to ty.
No, <laughs> kurwa.
Czekaj, teraz muszę jeszcze usiąść teraz na moim siedzeniu. Ile będzie miał siódemkę, zaraz będziemy ważyć. Do kamery też zważymy. No pokaż się, Marek, teraz. No pokaż się, że to ty.
No dobra, no i...
Tylko nie klnąć, bo w 2012 się nie klnie na filmach.
Nie, tak?
Tak jakoś by go porównać, ale go zaraz ciebie sfilmuję z nim. No wcześniej mogłem, jak go ciągnąłeś, ale nie wiedziałem, że to taki duży będzie. Ty, ale już nas przyfilowali z łódki, już płyną. Na razie. No powoli z Markiem wracamy. Ryby udane. Marek zadowolony. <laughs> 6-kilowy dorsz w skrzynce. Możemy zaglądać do skrzynki, zobaczymy, jak to będzie widać. O. Ale już popatroszone, ale klif niedaleko. Może coś dołowimy. Najładniejsze miasto na wybrzeżu zrobimy znowuż. Nic się nie zmieniło. Jeden wieżowiec jak był, tak jest. Ale może się pojawią następne. Gdzieś pod klif płyniemy popróbować jeszcze za porządną rybką. Łososia jeszcze.
No.
Nie bierze ci nic? Zdewastowane.
Ale też puste.
No?
Pusta. Teraz zobacz ten budynek tam taki na skarpie, widzisz? Sanatorium. Widzisz? Nie? Tam to ty, zdewastowane, okna powybijane i puste. W takim miejscu, nie? Super, nie? Chcą zdewastować, później za grosze kupić. Jeszcze zostawimy trochę taśmy, kurde, na łososia złapiemy. No.